Hej, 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 domowe odloty. Hej, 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 to kosmiczne psoty. Hej, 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 do rakiety wsiadaj. Hej, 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 niech porwie cię zabawa.
Czy ty też tak masz, że zastanawiasz się czasami, jak wyglądają miejsca, których nie znasz, a które bardzo chciałabyś odwiedzić?
No ale gdzie byś chciała polecieć?
No nie wiem. Dużo jest takich miejsc. Ty nie masz takich?
Wiem! Mam pomysł.
Jaki?
Wiesz co? Muszę ci przyznać, że ja też ostatnio o tym myślałam. I jestem spragniona nowych przygód. A tak się składa, że ostatnio na naszym statku odkryłam nowy program, który nazywa się Kosmiczny Nawigator Przygód.
Brzmi świetnie.
I wiesz co? On losowo wybiera miejsce podróży. Dzięki temu każda wyprawa będzie dla nas niespodzianką.
Gabi, no rewelacja, wspaniale! Właśnie tego było mi trzeba. Hej, dzieciaki, chcecie lecieć z nami? No pewnie, że tak. No to nie traćmy czasu, tylko chodźmy od razu.
Poczekaj.
Co? Już się rozmyśliłaś, tak?
No nie, no ale przecież do każdej podróży trzeba się najpierw jakoś przygotować. Jesteś już spakowana?
No nie, masz rację. No to ja idę do siebie, ty do siebie i za chwileczkę się tutaj spotkamy.
Okej, w porządku.
Gabi.
No i gdzie ona jest? Ja nie wiem, zawsze się spóźnia. Widzieliście ją? Oczywiście, że nie. Ja nie wiem, co ja z nią mam.
O, jesteś już?
No, byłam punktualnie.
Ja też już. Przepraszam, ale miałam bardzo dużo rzeczy do spakowania, ale mam wszystko.
Kasia, co ty tu wzięłaś?
No mówię, wszystko. Jestem spakowana. A ty? Lepiej powiedz mi, czego ty nie wzięłaś.
O, wypraszam sobie. Mam tu wszystko, czego potrzebuję i na pewno nic mi nie brakuje. A ty lepiej pokaż, co masz w tej walizce.
Bardzo chętnie. Już ci pokazuję. Na pewno. Spodobają ci się moje skarby?
Jestem przekonana.
Okej. O, zmiotka i szufelka. Przyda nam się, prawda? Pewnie, że tak.
Piękny kolor.
Zobacz, jaki piękny. Niedawno kupiłam.
Bardzo duży.
Jak go zobaczyłam na mojej ścianie, to mówię, no przecież on się od razu pięknie wkomponuje w naszą rakietę. Trzymaj.
Okej. Zegar.
O, mój ukochany Ufi.
Kasia, mamy dwa miejsca w rakiecie.
Nie, nie, nie. Ufi musi lecieć. Ja mam z nim piękne sny. To jest moja ukochana przytulanka. Ufi leci. O,
No dobra.
czujesz ten aromat? Świeczka zapachowa. Pewnie, że się przyda.
Świeczka zapachowa.
Lubisz lody? Gałkownica. Musi być. Ale teraz to mi pozazdrościsz.
O, wow.
No, nigdy nie wiadomo, gdzie nasza rakieta nas zawiezie.
To akurat fakt, jest całkiem niezła.
Piękna, prawda? Trzymaj. Nie martw się, mam też coś dla ciebie. Na nudę w podróży.
Tak, co? Kasia?
Kręgle! Przecież uwielbiamy grać w kręgle.
No pewnie, ale nie w rakiecie.
No to może gdzieś.
A?
Przyda się, trzymaj. O, zobacz, jaka słodka. Do kąpieli.
Kasia, po co ci ta kaczka?
No moja ukochana kaczuszka. Zabieramy, zabieramy. O właśnie, i jeszcze. I jeszcze. Mój kaktus.
No nie.
Przecież on jest śliczny. Ja go muszę zabrać. Muszę o niego dbać.
Ale kaktusów się nie podlewa.
No wiem, ale się do nich mówi.
Okej.
Zabieramy, zabieramy. Przecież nie zajmuje dużo miejsca. No i na koniec, na chłodne wieczory, kurtka.
No nie.
No i tam mam jeszcze parę innych rzeczy, jakieś ubrania, kosmetyki i parę innych rzeczy bardzo przydatnych.
Przepiękna. Dobra, dobra, już proszę, nie wyciągaj nic.
Nie chcesz zobaczyć?
Nie, i w ogóle weź mi te rzeczy. Ich jest zdecydowanie za dużo.
Za dużo? Nie, ja myślę, że to są rzeczy, których na pewno potrzebujemy. Pokaż lepiej, co ty zabrałaś.
No właśnie.
Albo czego nie zabrałaś.
A, popatrz, popatrz.
Ta walizka wygląda naprawdę na małą, no ale...
No i przynajmniej jest poręczna. Popatrz.
Na początek coś w trakcie podróży, wiesz, mamy autopilota i te sprawy, no to książeczka.
Pokaż, będziesz czytać na głos. Albo mi pożyczysz. No.
Umiesz czytać?
Gabi, miałaś nie być złośliwa.
No dobra. A, to przepraszam. Mam skarpety. Patrz, jedna i druga.
No tak, skarpety też mam. Chyba 10 albo 12 albo z 50 par.
Okej, no to patrz, takie skarpety. No i ostatnia już rzecz, żeby uwieczniać wszystkie piękne chwile.
O, dobrze, bo ja zapomniałam.
Mhm.
Świetnie.
Uśmiech!
Super.
O, nie zdjęłam. Nic nie wyszło.
To nic. To nie ten moment.
Następnym razem.
No i co jeszcze?
No i to...
To wszystko?
No.
Gabi? Ty mówisz, że ja za dużo, ale ty zdecydowanie za mało.
Jak z...
Wiesz co? Chyba obie spakowałyśmy się w pośpiechu. Zrobiłaś listę?
No nie, no ale tak się cieszyłam na tę naszą podróż, że już się nie mogłam doczekać i stwierdziłam, że tak powrzucam tylko i...
No ja właśnie też tak.
Straciłam głowę.
Powrzucałam, powrzucałam, powrzucałam i wyszło na to, że chyba zabrałam cały mój pokój. I nie tylko. Wiesz, tak.
Wiesz co? Ale ja mam pomysł.
Mhm.
Może oni nam pomogą?
Przecież oni są niezawodni w pomocy. Ostatnio też się bardzo przydaliście. Pomożecie nam się spakować? Zrobicie razem z nami listę?
Bo nam to chyba nie wychodzi.
Chyba nam nie wyszło. Pomóżcie nam.
Zobaczcie, na ekranie pojawiły się teraz przedmioty. Naszym zadaniem jest wybrać tylko te, które są potrzebne i właśnie one trafią do naszej walizki. Jesteście gotowi? Kasia?
Oczywiście.
Pakujemy się.
Oczywiście.
No dobra, to co my tu mamy? Na początek ręcznik. Jak myślisz?
No moim zdaniem jest bardzo potrzebny. A co wy myślicie, dzieciaki?
Czy ręcznik nam się przyda?
Jasne, że tak.
Pewnie.
Pakujemy.
Okej. No to teraz gumowa kaczka.
O, no tak. No w końcu do kąpieli jest nam potrzebny ręcznik i kaczuszka.
Jak myślicie? Chyba ta kaczka nie jest aż tak potrzebna.
No macie rację. No dobrze.
Okej.
Niech zostanie.
Nie jest potrzebna. No to teraz może... O!
Szczoteczka i pasta. Przyda się?
Tu chyba nikt nie ma wątpliwości.
No pewnie. Nikt nie lubi nieprzyjemnego zapachu z ust.
Oczywiście. Pakujemy.
Możesz spakować. Dobra, no to teraz ubrania, bielizna. Jak myślicie? To chyba oczywiste, co?
Pewnie, że tak. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że powinna się znaleźć w naszym bagażu.
I jeszcze, jak już mamy ubrania, to mam piżamkę. Zobacz, takie gwiazdki.
Ale piękna.
Jak myślicie? Czy to jest przydatna rzecz podczas podróży?
No jasne. Przecież zawsze może się zdarzyć, że nasza podróż potrwa dłużej i będzie trzeba gdzieś zanocować.
No to prawda. O, zobacz, twój przyjaciel.
O, kaktus. Nie? Naprawdę myślicie, że nie jest potrzebny?
Kasia, mówiłam.
Tak miało być rozsądnie. Macie rację, zostaw go.
Dobrze. To jeszcze mamy. O! Popatrz.
Daj jeszcze raz powąchać.
No masz.
No, piękny zapach.
A może ja też? Miałeś rację. Naprawdę ładnie pachnie. Ale czy to jest potrzebna rzecz w czasie podróży? Chyba obejdziemy się bez niej.
No nie, przyznaję, to nie jest niezbędna rzecz w naszej podróży.
Ach.
Możesz ją wyrzucić.
Dobra. O! Ciekawa jestem, co powiecie o tym. Zobaczcie. To taka czerwona skrzyneczka. Wiecie, co to jest?
To apteczka. W każdej apteczce znajdują się rzeczy, które pomogą nam, kiedy zdarzy nam się jakaś przykra sytuacja.
Tutaj.
Na przykład przetniemy się czymś albo spotka nas inny problem dotyczący naszego zdrowia.
Oczywiście lepiej, żeby to się nie wydarzyło podczas podróży, ale gdyby tak się stało, lepiej być przygotowanym.
Lepiej ją zabierzmy.
No i jeszcze gałkownica.
No przyznaję. No oczywiście, że macie rację. No nie przyda nam się w tej podróży.
Wiesz co, jak będziemy chciały iść na lody, to ktoś nam na pewno je nałoży i na pewno będą mieli tam gałkownicę.
Masz rację. Wyrzuć ją. Ja mam wyrzucić.
Dobrze. A ja wyrzucę. Lubię rzucać rzeczami. <laughs> No i... O! No muszę ci przyznać, że całkiem ładna ta kurtka.
Mhm. I bardzo ciepła.
I na pewno ciepła. Czy takie coś może przydać się w czasie wyprawy? W sumie...
Przecież my nie wiemy, gdzie lecimy.
No właśnie. Cel naszej podróży będzie wybierał kosmiczny nawigator przygód.
Lepiej zabierzmy, żeby nie zmarznąć. I się nie przeziębić.
Okej. No to co? To chyba już wszystko z naszej listy.
Myślę, że teraz wybór już był dużo bardziej rozsądny. Ale poczekaj! Jest jeszcze coś, co musimy zabrać.
Co?
Mówiłam ci, że mamy tylko dwa miejsca w rakiecie.
Ufi. No wiem, ale ja bez niego nie zasnę. Dzieciaki. No zgadzam się, to może nie jest taki bardzo niezbędny przedmiot, ale jeżeli macie coś, co daje wam poczucie bezpieczeństwa i co bardzo kochacie, na przykład ulubiona przytulanka, to warto ją ze sobą zabrać. Ja mojego Ufiego zabieram, zgadzasz się?
Masz rację. Myślę, że to dobry wybór. Okej, to co?
Jesteśmy spakowane.
No to możemy ruszać.
Poczekaj. My jesteśmy gotowe.
No.
Ale dzieciaki nie są gotowe.
A, no tak.
Przecież dzieciaki też się muszą spakować.
Słuchajcie, to w takim razie teraz wasza kolej. Musicie przygotować się do podróży. I pamiętajcie, żeby sporządzić listę, a na pewno ułatwi to wam wasze zadanie.
Dokładnie. Pomyślcie też sobie, jakie miejsca chcielibyście odwiedzić. Nigdy nie wiadomo, gdzie nas wyśle nasz kosmiczny nawigator podróży. To co? Do zobaczenia! Następnym razem lecimy już na pierwszą wyprawę.
Cześć! Jeśli wam się podobało, dajcie lajka. A jeśli wam się bardzo podobało, subskrybujcie nasz kanał i nie zapomnijcie też o dzwonku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
W opisie znajdziecie linki do naszego Facebooka i Instagrama, gdzie pojawiać się będą bonusowe treści, sceny zza kulis i konkursy.